No już, do kostnicy! Czeka na ciebie pacjent, a ty sobie tu siedzisz. No nie jęcz! Na twojej ulicy będą świeże mózgi. Ble. Eee.
E? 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 Proszę mi wybaczyć, mam uczulenie. Albo przeziębienie. Coś tam na pewno mam.
Eee.
Przepraszam bardzo, czy mogłaby mi pani przynieść szklankę ciepłej wody? Bo strasznie zaschło mi w gardle.
Eee.
A to co, byliście nieuprzejmi dla hydraulika?
Ktoś wzywał hydraulika?
Eee. Eee. Eee.
Czy mogę dostać formularz, w którym mógłbym wpisać swoje objawy? Z dziesięć stron powinno wystarczyć. Chyba.
Eee. Eee.
Proszę pani, zasnęła pani? Bardzo proszę o formularz. Dziękuję. Za formularz i za pani ślinę. A ma pani długopis? Współpraca z panią to czysta przyjemność.
Eee.
A, a ma pani termometr? Chcę podać dokładną temperaturę.
Eee.
A, psi!
Eee.
Potrzebuję jeszcze jednego. Przy okazji ma pani chusteczki? I może jakieś krople do nosa? A, i przydałyby się jakieś pastylki na gardło. A, a tam co jest? Pokój zabiegowy?
Eee.
W takim razie proszę oczyścić mi nos i możemy zaczynać badania.
Eee. Eee.
Widzę, że naprawdę macie problem z hydrauliką. Tutaj dokładnie opisałem wszystkie swoje objawy. Proszę to przeczytać, żeby przypisać odpowiednie leki. Mam nadzieję, że tam jest ciepło, bo nie chciałbym się przeziębić.
Jak tak można? Będziecie mnie leczyć czy nie? Już jestem spóźniona. Jak zwykle muszę wszystko robić sama. W artykule jest napisane, że potrzebuję witamin dla mojego wzroku. A! Ręka! No dobrze, zapisałam. A ty gdzie? To jakiś skandal! Nie mam dużo czasu!
Co to za zamieszanie? Złożę skargę! Wasi lekarze nie chcą pracować! A wiesz, kim jestem? Utrudnię wam wszystko, jeśli... Wiesz co? Dla mnie każdy dzień jest jak film o apokalipsie zombie. Nie przestraszysz mnie! Jeśli zaraz nikt się nie pojawi, to zadzwonię w jedno miejsce i wszyscy będziecie zwolnieni! Zamkną wam szpital, a wy zapłacicie grzywnę! Czy nie grzywnę? Zrozumiałaś? Tu jest twój lekarz! No w końcu! Szybko! Mam tylko pięć minut! Jesteś głodny? Masz pięć minut. Aaaa! No, i jak nasza pacjentka? No już, wystarczy, wypluj resztę. Grzeczny. A teraz posprzątaj. Mózgi! Mózgi!
Chyba rozumiem.
Eee.
Trzeba zakładać czapkę, żeby utrzymać mózg w cieple. Tak?
Eee. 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 Cześć, doktorze! Byłam umówiona. Oj, jesteś zajęty! Kto tak źle traktuje okulary?
No doktorze, nie ruszaj się. <laughs> Dobra, wystarczy. Przepiszę ci krople. Wiesz, nie jesteś najlepszym okulistą. Chyba pomyliłaś gabinety. Dermatolog jest obok. No tam, po lewej. Chodź, pokażę ci. Oj, miałam iść do dentysty. Straciłaś tylko nogę. Idź tam do chirurga.
Proszę dać mi jeszcze jedną szansę. Potrzebuję tej pracy.
Cześć, nie zwracajcie na mnie uwagi, będę się śpieszyć. Eee. <laughs> A, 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 Wyrwałam!
Dobrze, dobrze, nic mi nie jest. Dobrze, zrobię to.
<laughs> Wyrwałam! Dlaczego wszyscy się boją lekarzy? Jesteś super, doktorze! <laughs>
No cóż, prawie mi się udało. Mózgi. Mózgi.
Cześć, co tam? Fu, doktorze, coś tu zgniło! O, dzień dobry, długo tu będziesz? A, tak, zobaczyłam swoje wyniki i stwierdziłam, że jestem trupem. <laughs> O! Zostawiłam cię na kilka sekund. Skąd go wziąłeś? W szpitalu nie ma już wolnych miejsc. A to kto? Cześć, jestem trupem. <laughs> Wystarczy, mam już tego dość. Przesuń się, trupie. Co tam dalej?
A. A.
A ty nadal się nie wyzy... E, e. <laughs> Nie ruszaj się! <laughs>
Nie ruszaj się!